Cześć, tutaj Jalgot 123 i mój przyjaciel.
Rodo, cześć.
Tak. I to jest pierwszy odcinek przygody z Minecraft na multiplayer. Znaczy, może nie pierwszy, ale nowa seria. Dobra, i to jest survival.
No.
Tak. Survival. Zrobiłem serwer. Nie.
<laughs>
Szybciej.
IP będzie w opisie. <laughs>
Nie, bo nie osoba. A poza tym Hamachi.
O Jezu, ludzie też na serwera Hamachi.
Nie, oni nie mają. Oni to Rumuni.
<laughs> Nie udawaj go na świętanki, bo to trochę obciach. I mi się cały czas internet włącza. Nie wiem dlaczego, nie wiem przez jakieś reklamy. O, drzewo i to drzewo mam gdzie stawem na rumuńskiej wyspie. Jesteś Aztekiem. Co to miało być?
Ty kurwa, co tam jest? Patrz się tam. What the fuck?
Ty masz gamę moda?
Nie, ja nie mam game moda.
Nie, bo ja widzę, że ty latasz nad wodą.
Jak? Cheater. Nie no, naprawdę, ja nie latam.
<laughs>
Jak chcesz, to ci bloka zniszczę.
Nie, dobra, super.
Patrz, zobacz, widzisz? Patrz, chodź tu. Nie, bo po prostu ja wyłączyłem bicie.
No, no.
No, widzisz, no ja nie mam. Chodź sobie, zobacz. No, widzisz.
Dobra, ja wiem, to wyniszczyć normalnie blok.
Dobra. Rąbaj. W następnym odcinku już się będziemy mogli bić. Ło, ho, ho. Bój się.
Będziemy mieli dobre itemy, to będziemy się bili.
No to będę płakał. Dobra. Jestem wykończony.
Ja robię crafting.
<laughs> To ja robię crafting. <laughs> Okej. Ej, to może wiesz co? Takie na początku byśmy sobie zrobili takie drewniane itemy. Przynajmniej kill off, nie? Żebyśmy sobie jakąś tam, wiesz, jaskinię tam.
Najpierw chyba będziemy musieli kamienne na wykopanie żelaza i tak dalej.
Jestem.
Tego ty robię.
Że mam kleczkę. Ty masz. Dobra, ile masz drewna? Bo ja 28. Jej.
Ja 15, bo zrobiłem sobie kilof tam drewniany.
Nie, ja zrobię. Ja już zresztą robię. Mam nową myszkę, a ty nie masz.
Mam myszkę. Myślisz, że ja gram na kursorze na laptopa?
Masz.
Chyba się to. Ja mam kilo.
I jak ty masz kilof?
<laughs>
To ja nam zrobię miecze. Łap.
Pamięć.
Nie, nie lubię cię.
O nie.
Obraziłem się. Idę sobie tutaj.
Łapa i piecyk.
Będę tutaj sobie zdychał. Nie lubię cię.
Dobra, no weź chłopcem.
Nie. Przeprosiłeś mnie?
Tak, przepraszam.
Jej. Widzicie, jak mnie lubi? Daj mi swojego kobla.
Tu budź tu.
Jej, ile masz?
<laughs>
Jej. Mam 20.
Ja mam 22.
A mnie gardło boli.
Ja mam piecyk.
Dobra, zrobię nam po kilofie. Zrobię tobie łopatę. Masz kilof, chodź tu. O, masz łopatę.
A łopatę? A, no.
Jakbyśmy trafili na ziemię.
No. Ej, tutaj teraz to już się prawie robi noc. Tutaj zamieszkamy jako pierwszy domek, co nie?
Tak.
Będziemy mieć pierwszy dom.
Tak, chcę mieć swój pokój.
Ale nie udawaj tego głosu. Ja też
Ale to nie moja wina, po prostu mnie gardło boli.
A myślisz, że mnie nie. Ja mam mutację głosu i cały czas mnie gardło.
Hehe. Dobra, będę już normalnie mówił, ponieważ jestem normalny, taki nienormalny, ha, spać. <laughs>
No ty chamie, zakrył mnie. Ej, no może byś tak szedł drzewo wciąć, bo tutaj nie mamy węgla drzewnego.
To mi daj siekierę.
Dobra, to ja pójdę się wciąć. A potwory są? Są.
Nie, bo ja wyłączyłem, żeby się nie spawnowały.
Jezu, to przepraszam, ale w następnym odcinku będą dopiero potwory. Już?
Zrobiłem, żeby też nie było tego, animalsa.
No nie, to fajnie, ciekawe co my zjemy.
<laughs> Ja nie wiem. <laughs> Nie wiem, co będziemy jeść. Będziemy
Nie, wiesz co?
Wiesz co, mam dwa jabłka.
To zrób cięcie, co nie?
No, no.
I włącz te potworki i animalsy.
Okej. Nie mam siekierę.
Stop, stop!
Cięcie.
No.
Dobra, już jesteśmy i ja mam dwa głodu. Są już animalsy i tutaj zabiłem zombiaka. Idź. A można się już bić?
To idę się z nim przytulić.
Cześć. O, to jakiś speedhack. Au.
Hehe, lol.
Nic nie widziałeś, nic nie widziałeś, nic nie słyszałeś. Cześć.
Nie, w ogóle.
No nie mogę ci dziś.
Ty, no właśnie.
Zombiaki się z nimi przy...
Ej, mój ząbcio, zostaw go.
Tam Enderman. <laughs>
Aha, a ja idę na Endermana.
Kurde.
Chodź tu, ha, biję go.
Co?
Aha, tak go.
Creeper!
Kurwa. Rzuciłem się na...
Kurwa.
Dedłem. Dedłem. I co teraz?
No nie, no. Dobra, już biorę twoje itemy. <laughs> Ja też nadal się potyka.
Jestem. Nie, ja nie chcę.
A mama do ciebie dzwoniła?
Nie.
A ja do ciebie dzwonię co kawę widziałem, jak filmowa dzisiaj było.
Bo ja nie mam, ja muszę sobie go podłączyć.
No to czemu nie podłączysz?
Już zaraz.
O, creeper przed naszym domem! Ja do domu się bunkrować, mam cię gdzieś.
Czemu?
Creeper przed naszym domem.
Tepłem się. W ostatnim momencie.
Zostaw, nie otwieraj tego.
Daj mi itemy.
Co?
Daj mi IT, albo nie.
Skrzynkę masz.
Ja sobie zrobię. No. To są moje wszystkie?
Tak.
To nie chcę ich.
Otwieram. O, o, o.
Ej, czekaj, ja zrobię cięcie. Znaczy te. Ja zrobię teraz cięcie i widzimy się za chwilę, ponieważ ja muszę sobie podłączyć telefon. Tak. Także zaraz wracam. Hehe, cięcie. Dobra, jesteśmy już. Ja kopię węgla, on nie wiem co robi.
<laughs> Nie, byłem po babsztyki i po piasek.
Gapi się gdzieś tu na mnie. <laughs> Ej, ja sobie cały czas wpisuję game mode 0, game mode 0. <laughs> Lol. Ile potrzebujemy węgla?
Nie wiem, ja mam... Taka ja mam węgla drzewnego 4.
A ja mam normalnego węgla 15.
Idź do domu.
Dobra, ukośnik, ukośnik, ukośnik TP.
Kamik.
Jestem.
Zostaw.
Weź to, a włożymy to. Jej. O matko, ale ja idę zasadzić te sadzonki. A tak, Rodo, mój przyjaciel, on jest taki brzydki. Nie subskrybujcie go na YouTube.
Walkę.
Ja nic nie mówię. Ale tak, nie subskrybujcie go. Dobra.
Dobra, tak.
Więc tyle, że ja na razie kanału nie będę prowadził,
Tak.
ponieważ tak, to sobie pierwsze będę musiał sobie konto zrobić i skratować tam też studia, jak nie to.
On.
I też Bandicama będę musiał skratować albo...
I tak. No to no tak. Na początku będzie musiał sobie pobrać program, tak. Ej, ale ty nie musisz mieć kanału na YouTube'a, bo ja ci będę mógł wrzucać te odcinki.
Nie, po prostu zrobimy tak, jak mój kolega mówił, że <clears throat> ty, co nie, masz swój kanał i ty będziesz w takim małym okienku po prawy, lewy albo, nie wiem, po środku, będziesz wrzucał mój odcinek. Czyli będziesz swój miał odcinek i też w jednym odcinku będziesz miał mój odcinek. Czyli będziesz miał w środku, nie?
Masz. Mhm.
Jezu, ja mam mieć i kilofy. Po co mi to jest?
Ja ci dałem. Skąd my mamy ci psztyka?
Ja byłem na polowaniu. Idę.
I to, ej, to ja teraz idę na polowanie.
Dobrze, to do widzenia.
Idź sobie.
Jak przyjdziesz, to do chaty wejść nie będziesz.
Ja się do ciebie tepnę. <laughs> Kurde, Enderman. Co ja mam teraz zrobić?
To powiem ci, że
Ej, zauważyłeś, że Enderman ma krzywą mordę?
no.
A to się w Minecraft nie zdarza, nie? <clears throat> Aha, lol, lol, lol.
Mam.
Ej, będziemy potrzebować drewno?
Tak, to dużo.
Ile?
Nie wiem, tak?
Tak, okej, bo ja mam 6. Ale desek czy...
Co?
Desek?
No, nie no, z pięć, nie no, to jest taki test.
To spoko. Dobra, ja tutaj ogólnie jestem na jakimś takim buszowaniu drewna. Jej, mam już 60 desek. Jeszcze 4. <laughs>
Mamy bardzo ładny widok na ocean.
O, a to fajnie. A to ja nie lubię. To usuń to.
Bo
Bo tam podejdę.
to, po co?
ZW?
No właśnie będę musiał mieć, muszę z moim tatą dziś iść. To jakby coś trzeba wychodzić z serwera, to coś rób na nim, a ja ze dwóch.
Dobra, czyli ty przyjdziesz potem.
No zaraz idę, to ja ze dwóch.
Dobra. Okej, czyli mojego kolegi nie ma, ale jesteśmy my.
Ała.
No, <laughs> masz za swoje.
Tak.
Ej ty, wbijaj szybko na serwer.
Dlaczego?
No bo ja się chcę tepnąć do domu. Albo nie, dobra, to idź, idź, idź już. Proszę, won. Ja się, dobra. Tak. Jest już.
Tepnąć się?
Nie.
To się jakby coś tepnij, bo ja
No mówię, że idź już.
To ja idę, bo ja się jeszcze napisać muszę.
No dobra.
Dobra.
No, KW. Dobra. Jaka będzie ta seria? Ta seria będzie, no, taka jakaś trochę nawet długa. Ja zaraz zrobię cięcie, no. Dobra. Po co ja zbieram gliny? <laughs> Nie wiem. Dobra, ruszamy na polowanie łysego kwiatka. <laughs> Mam nadzieję, że coś złowię. Co ja gadam. Serwer, nawet nie pytajcie o IP, ponieważ ja zrobiłem serwer Hamachi i no dwuosobowy, no to tylko moi koledzy na niego wbiją. Nie ma listy, bo po co? O, tam. Chciałem przez pustynię. A są w ogóle? Mam mózg, mam. Jest w ogóle animals tutaj? Nie, chyba nie. Raczej nie ma. Jest? To nie, dobra. To nie jest serwer Bukkit. Już. O Boże. Dobra. No ja nie. Tutaj nie ma żadnych zwierząt, czy jak? Chyba nie ma. Mhm. Cóż, trudno. <laughs> Trudno. No bez.
To jak on cokolwiek tutaj... Wkurza mnie to trochę. Dobra, wiecie co, ja zrobię cięcie. Węgiel nie. Dobra, jesteśmy. I ja idę po węgiel. <laughs> Dobra. O, klipery. No, ty żeś cheater. Nie lubię go.
O dobra, no Jezu, chcę węgiel.
O. Dzięki.
Taki...
Dobra, dedłem. Creeper mnie atakuje. Fuck.
Wiecie, wiesz co, chyba znowu będę musiał mieć ze dwóch.
Co? Czemu?
Bo chyba moja siostra przyszła, a ja miałem jej psa. No właśnie, wprowadzić.
Dobra, cięcie. Dobra, już jestem i to już był koniec tego odcinka, także dzięki, cześć i na razie. Tak, na razie ja jestem, także cześć. Pozdrawiam wszystkich, dzięki, cześć. No, na razie. Nara.